Kostki se przerzucam, kostki se przerzucam, what the, to, to, kostki se przerzucam. A ty czego tu? No, no chodź tu, kolejny mi chciał kostki zabrać. Chodź tu! Chodź.
Ale pojebany jakiś. Cześć, mono, jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Oczywiście yy, witam was yy, w vlogu z Orki. I tak, mm, sześćdziesiątką mi się orać nie chce. Mamy Ursusa dziesięć dwanaście. Wiem, że mój pług Unii trzyskibowy będzie trochę, no, przymały na niego. No ale zobaczycie, że po tym y, mokrym gnoju sąsiada to y, można powiedzieć...
Ale gówna!
Sam jeździsz gównem!
No ale gówna!
Gnojarzu ty!
Czujesz to moc?
Ja to w dół.
Tego Massey Fergusona, jedyny ciągnik za gramamanicy.
Dobra. Bujaj się, leszczu, ty.
A tam.
Dobra.
Przyznaj się, że tata cię dzisiaj bił, bo, bo żeś zakopał czwórkę.
Na tym twoim... Na tym twoim... Na, na tym twoim gównie to moja czwórka, która ma sto koni, kurde, y, się kopie.
A przyznaj się, że tata cię dzisiaj spowował, bo wybiłeś prawy szybę w Ursusie za jego pieniądze.
Lekko. Tak.
No i co, te, te, teraz cicho siedzi, nie?
No, a co, mam się odzywać do jakichś fałszywych ludzi? Ty, ty, chamie, ty.
No jak? A tam, ja, ja mam ciągnik za grabanicy i Ruska, a ty nie.
Jo!
No co prawda ten Rusek stoi trochę nieużywany, ale kto na to będzie patrzył?
Fergusonka, ty, ty. Mój Ursusek to Ursusek. Z tą trójeczką to kurde będzie popylał jak wściekły. Dobra, yy, pierw się rozorać to będzie ciężko, ale później nie. I tak samo bym musiał się y, przyzwyczaić, że tu y, w tym Ursusku inaczej biegi chodzą. Y, o Jezu, o Jezu. Wyjebie się, wyjebie się.
To jest co sąsiad zrobił. Daj to.
Nie, ej, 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 nie,
Gdzie tam? Jedzie dobrze.
nie. Co żeś odjebał? Ty kurwo, pług, pług się kopie sam.
Kurwa. Y.
Ty magiku, kurwa.
Y.
Dobra, już tam chuj.
No umiesz tak?
U, masz tu w Polsce?
No właśnie, masz to po prostu.
Kurwy syn. Sąsiad złodziej. Fergusonem. A niech ci kurwa ja gówno odbije na łeb.
A, chciałbyś Fergusona, chciałbyś.
Jo. Ja mam trzydziestkę. Trzy, trzy, zero.
Trzydziestkę. A, i dwanaście koni pod maską.
Jo tam pania. Ale dwanaście kurwa zasłużonych koni, a nie kurwa czterdzieści wyciągniętych.
No. Toż to ten twój, ta twoja trzydziestka pamięta jeszcze pewnych dwóch ludzi z wąsami.
No i co? Ona jest dumna z tego.
Że przez te lata to i tyle koni spadło z rowerka.
Dobra. Weź.
Zamiast na Ajza to wywieź, to ty to trzymasz, nie?
Zamknij łeb, kurwa. Sąsiad.
I niech skup złomu mamy niedaleko.
Bierz się, bierz się za robotę, kurwa.
No dobra.
No. Widzicie?
Nie dostaniesz dotacji na pole i co?
O. A ty nie będziesz pił ze mną flaszki. I co?
O ty kurde, a kto przynosi tą flaszkę?
A ty.
No właśnie.
No ale darmowe lepiej smakuje.
Wie- Więc to może ja nie będę przychodził i co teraz?
No nie wiem, sąsiad, ale ja tutaj chyba jakieś mijaczki będę robił. Tym pługiem.
Jak jeździsz, ty penisie?
Aha. Ktoś tam się drze już pod sklepem chyba na ciebie. Robisz mijaki. A wiem, kto to usłyszał. Ten, ten żurek, co tam siedzi. Przecież pamiętasz, on ostatnio do nas, a bardziej do mnie, jak żeśmy pod monopolem mm, w stanie nietrzeźwości.
Ty, sąsiad! A jaki ty masz, jaki ty masz pług?
No.
Bo jak ty gnój wozisz, to nie używasz go, nie?
Taki duży. No, to ma raz, dwa, trzy, pięć, pięć skibów.
Dobra, na tej mojej lekkiej ziemi powinni, powinna moja czwórka dać radę.
Wr- Wracając do historii, stali jak staliśmy po tym monopolowym, w lekkim stanie mm, półtrzeźwym, o,
Ty, pożyczę od ciebie pług.
chcę pożyć. W takim y, stanie półtrzeźwym staliśmy, nie?
Ty zajebiście.
I taka historia się nadarzyła, że taka historia była. I dla zasługi dla naszego wioski, y, żul, który tam był, podlazł do nas i normalnie zaczyna gadać, że on chce y, pieniądze na receptę, bo pić mu się strasznie chce. I że tak się stało, że daliśmy mu po piątaku, znaczy ja dałem, sąsiad nic nie dał. Znaczy, no, może i ja mu dałem pięć złotych, ale on mu wyciągnął dziesięć złotych.
No bo ja nie... Ja nie... Ja nie toleruję me menelstwa.
No właśnie, ale za to, że <laughs> jesteśmy i tak pięć złotych na plus. Bo sąsiad właśnie niby dając y, pieniądze, drugą ręką zabrał dychę.
<laughs>
I przez to kupiliśmy sobie dwa kolejne piwa.
I można by powiedzieć, że to było... Yy...
Kurwa, sąsiad, chodź zobacz. Chodź zobacz, jak to kurwa pięknie idzie. To, to mój traktor jest stworzony do tego pługa. Ty i tak masz wymieniać ciągnik. Gdzie siedzisz, penisie mały?
No. O ty kurde.
Jak te...
Popchnę cię.
Co?
Popchnę cię.
Jimmy, ja cię chyca. O ty kurwa.
<laughs> Mówię, że cię popchnę. Cię dotknę.
Dobra. Ale sąsiad, chyba będę musiał od ciebie odkupić ten pług.
A jak coś to kupię, ja sobie kupię obrotowy do M T Z.
No mi to tam większy nie potrzebny w sumie. Chociaż jakby miał cztery skipki takie, to by był elegancki.
No.
Bo ty...
Na, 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 w Słomczynie. Do Słomczyna chyba niedaleko mamy z naszego zadupia. Jest właśnie kunik dwumetrowy obracany.
Ale to... To do czwóreczką pojedziemy. Tak.
Byśmy zabrali się w M T Z i byśmy pojechali.
Jakbym ty zeta, moją czwórkę się przejedziemy.
Coś to podniesie mu przód.
Co?
Coś to mu przód podniesie, to ci to...
Jak nie?
No. Przecież tam masz takie bicie, że to się hantlami powinno wyważać te twoje opony.
Ty ciul... Ja człowieku. Mi tu opona przed chwilą przez błotnik wyskoczyła. O, tutaj co?
Mówiłem ci, że te powiększone felgi z Passata nie będą dobre do tej czwórki. Nie, nie, dobre, bo tanie, bo w szopie mam, nie. Tu się podteguje, tam się wyteguje i będzie.
Na...
No i masz teraz efekt.
Jest tanio? Jest tanio. Jest dobrze? Jest tanio. To czego kurwa chcieć więcej?
Że jak skręcasz w prawo, to jedziesz w lewo.
A jak jedziesz prosto, to w...
To jeszcze kierownica nie nadążyła.
do tyłu. Nie no, ale ogólnie twój pług ładnie kryje, także jestem zadowolony.
O, no to ja nie, nie wiem, co ma coś takiego.
Tak, chyba dwa i pół metra.
A to jest jakaś Unia chyba.
Unia. Ja też mam grudziądzką Unię i wiesz.
No to P G R-owska. Tak jakby.
E, tam damy radę, damy radę. Nie no, sąsiad chyba dzisiaj zaorał te pole, tak myślę. No chyba, że zaraz będę dzwo- y, musiał po ciebie <laughs> dzwonić, bo kurwa y, nie przejadę przez błoto, ale ja jestem uparty i pójdę, przejdę, przejdę. Ja, ja wejdę, wyjdę i odejdę.
Nie przejdzie.
Ojej, aż się normalnie cieszę ryj z tego nowego nabytku.
Nowy to on może był.
Ta czwórka, ten, ten pług to ci kurwa oddam i kupię se swój.
Chociaż ta czwórka to może i nowa była, nie, ale <laughs> no.
W moich re...
Jak ona po tych górach jeździła, tam, bez napędu.
Ona, ona ma to w sobie, coś takiego. Hm.
Mnie ciekawi sprzęgło.
Sprzęgło, sprzęgło. <laughs> Jak ja biegu nie zmieniam, to jest bardzo dobrze.
No. Czyli dobre sprzęgło. Jeszcze.
Choć chłopie. Ja tutaj jak wbiłem y, jedynkę terenową, tak kurwa cały czas na niej jeżdżę.
Dlatego wczoraj jakieś pany do ciebie przyjechały suwem.
Oj, sąsiad zajeb... Co?
Dlatego jakieś goście wczoraj do ciebie tym czarnym suwem przyjechały, bo żeś chyba im drogę blokował.
Nie. To był...
Dobrze, że Azorka wziąłem, bo by byli nie poszli.
To... Nie. To, by, y, to, y, to był ten. Zdzichu. Ten twój szwagier.
No. To ja nie pamiętam, to chyba coś wczoraj piłem jeszcze.
Co?
Chyba jednak jeszcze coś dodatkowo wczoraj piłem, to nie pamiętam.
Nie, no ten z twojego piątego małżeństwa.
A ten!
No ta kurwa, co się powiesiła ci na strychu.
No, bo kupiłem M T Z, ona nie lubiała M T Z.
No i wzięła linę i skończyła żywot, bo powiedziała, że nie chce żyć z takim durniem jak ty.
Tak, ja, ja wtedy naplułem jej do ryja i powiedziałem, to skacz, szmato krzywa. O, ona wolała jakiegoś Ursusa szóstkę kupić, nie? Za te pieniądze. Ani to komfortu, ani nic, ani klimy. To taki chwyt ci w dupę solidny.
No wrótku, kurde, jaką klimę masz?
A w M T Z to i wygodny fotel, i klima mi dmucha. Jako tako.
Ja tu też mam wygodny fotel.
No faktycznie.
Zarwany.
No, mój stary z M T Z ci dałem.
No i mówię, zarwany. Fotel mam w czwórce.
Chociaż i tak jest wygodniejszy niż ten, co miałeś, przyznaj.
Bo szybciej miałem pieniek.
A się uczucie, jakby się ktoś zapinał.
Gdzie ty jedziesz?
Jadę po gówno.
Ale ci się nakursuje z tym gównem.
Trzeba rozwrócić, bo mi jeszcze to małe pole i koło domu zostało i idę orać. Ale w tym sezonie po jeszcze nowy nabytek pojedziemy do...
No. A czym ty będziesz to orał?
No póki co niczym.
Hm. No i o to chodzi. Byłem szybszy.
Ale i tak będę jechał tym nabytkiem.
E, jak coś, to możesz mój pług y, sobie wziąć do Fergusona, bo mówisz, że to jest lepsze niż Ursusek, także y, sobie jedź.
No na pewno na, na to skiby orać.
<laughs> Fergusonkę byś poorał trochę, co?
A ta Fergusona chyba i tak będę sprzedawał. Bo będę nowe nabytki brał.
Oj, sąsiad, kostkę mam na polu.
Coś zrobił. O ty kurde. Dawaj to. Ty mi żeś dzisiaj zabrał tę kostkę, co?
Nie, tam z tyłu, za tobą, za gó- na górce.
Co ona tu robi?
<laughs> Się zastanawiam, co jest. O kurwa, druga. Tu na poprzeczniaku.
Jak ty te kostki zbierał? Dawaj to, bo mi jakieś cygany dzisiaj przyszły. O kurde.
Pa, jak idzie czołg.
Faktycznie.
Twoja czwó- y, twoją czwórkę już stąd wyciągali. Tego było... Ale, <laughs> ale rzuca. Oj, oj. Sąsiad, ty to dobrą krzepę masz chyba, widzę.
No bo zupa była dzisiaj zasłona. Niby dziewiąta rano, a ja już obiad jadłem. Bo wiedziałem, że jak zjem obiad później, to coś się zepsuje. O kurde, od razu. O kurde! Krowa w ryj dostała. O kurde. Ty sąsiad, bo mi krowa upadła. Dobra, wstanie zaraz.
O, ale pompa to jest zajebista w tej czwórce.
Niby świeżo robiona była. Chociaż jak ona po tej górach drzewo woziła, no to...
Nie ma co się dziwić. Łe. Łe. Tararam.
Ale on skacze, jak on skacze.
Tararam.
Panie. Patrz to, o kurde. Patrz, to świeży ciągnik jest normalnie, nówka sztuka z N R F-u.
No i elegancko.
Niemiec mnie do granicy gonił, jak tą czwórkę kupowałem.
Hm.
To czemu... A, dobra. Nie no, pięknie to idzie.
To co, sąsiad, jutro jedziemy po na dwa nowe nabytki.
Jak, jak ja, ja już pług mam kupiony.
Ja będę brał sobie nową, nowy kultywator. Potem T Z.
To ty miałeś M T Z sprzedawać i kupywać coś większego.
M T Z jeszcze zostanie, potem T Z będę brał.
Ty to jednak kurwa gorzej niż baba w okres.
Może i tak. I po nowy ciągnik jedziemy.
O, ale to dla mnie.
Ale ja jeszcze, jeszcze nie wiem. Ale wiem, że mam budżet około sześćdziesięciu tysięcy.
I a który cię gdzie będzie sprzedawał?
M F-a będę sprzedawał na pewno.
Hmm.
Więc on tak naprawdę u mnie ostatni raz pracuje. Więc będziesz mógł u mnie trochę zarobić. O ty kurde. Noc jest kurde.
Kurwy syn. E, M F A. Nie, bo jakbyś czwórkę sprzedawał, to byśmy zrobili podmiankę, nie? E, ja bym wziął od ciebie napęd, e, ty byś wziął ode mnie e, przednią oś. Jesteśmy sąsiad dogadani.
A to już nie będzie pasować, bo on przerabiany był, żeby ten napęd wszedł.
Co?
Więc nie pamiętasz, jak żeśmy przerabiali go mocno chyba z tydzień, żeby napęd mu wlazł. Żebym kupił ten napęd, a okazało się, że nie włazi, nie? I no. H, H leciały, U, inne takie.
No tak.
N nawet. Fragmenty.
No bo ty masz skrzynię starego typu, a ja już mam nowszą.
Bym ci, bym ci to ocenzurował, bo by ci jeszcze te vlogi zdjęli.
A ty tam wiesz, już tyle <laughs> niecenzuralnych słów poszło dzisiaj w odcinku, że y, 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 nie zdejmam go
Yy, dużo.
bardzo dużo. Ogólnie y, widzę, że tutaj tym twoim pługiem to hektar minimum zaoram na odcinek. Tutaj co mam hektar pola. To ja go kurde przyoram. Ty, jest druga kostka. Na polu koło folii jest kostka. Sąsiad.
No to zapomnij, to kiedyś zabiorę.
Jo, ale ja ją zaraz przyoram.
Mhm.
Bo ja ci je sprzedałem, a to, że ty... Nie wiem, co ty odpierdalasz z odbiorem tych kostek, to już nie moja wina.
Oj, sąsiad, sąsiad, grabisz se.
Co?
Zaraz przyjdę, wytnę ci drzewo i przypadkiem spadnie ci na dach.
Nie, nie trzeba.
A chyba, że trzeba.
Za biedny jesteś, żeby kupić piłę.
A zakład, że mam piłę?
Nie, nie ma zakładów.
No, faktycznie mam za mało pieniędzy.
No, a, widzisz? Jest zakład. Dawaj o nowego John Deere'a. To przegra ten y, John Deere'a kupuje.
Nie.
Tak.
I tak teraz sąsiad zobaczyłem jedną rzecz, nie? W tym M F-ie.
Jaką?
Jadę tu do ciebie. Przyjrzyj się, jed-, przyjrzyj się jednej rzeczy. Albo ja, albo ja już za dużo wypił.
No kostkę masz pod kołem, kurwa.
Ty, czego się te słodki trzymają?
Jakie schodki?
No zobacz.
Magia.
Takie to chyba niewidzialne spawy są. To ja jadę dalej.
Kur... Yeah. Sąsiad nawet nie dał sobie wałka ukraść.
<laughs> Zgadzam się.
Ale tu kostkę już mogłeś wziąć.
Już raz chciał, to już, o kurde. Zarąbałem szambo.
Nie no, ogólnie y, sąsiad już w dwadzieścia minut odcinka prawie zaorałem całe pole.
Przez dwadzieścia minut gadasz jakieś głupoty.
Co?
Przez dwadzieścia minut gadasz jakieś głupoty. Ty byś, byś się chociaż napił raz na tych odcinkach dla dzieci.
Wiem, dlatego y, jadę jeszcze w jedną stronę i będziemy kończyć tego vloga, żeby y, y, nie zanudzić y, widowni mojej.
Pamiętaj, o dwudziestej dzisiaj pijemy i gramy później farminga.
Nie.
Jak zawsze.
Nie.
Tak.
My robimy live'a o dwudziestej.
Nie, sąsiad, a internet ci pozwoli?
Nie.
Bo ostatnio się to tak skończyło, że żeś wyciepał router przez okno i ja żem do, i żeś mi szybę wybił.
Sąsiad, ty jesteś y, ca-, y, hosti-, hostingiem na całą y, naszą bazę.
Kuźwa. O kurde. No dobra.
To wiem, wiesz co bym ci powiedział?
Co byś mi powiedział?
Coś na J, ale, ale ci nie powiem.
Jagoda?
Nie, tak bardziej polsko, po polsku.
Joda!
Może być.
Dzioda? Joda? Joda. Hmm.
Taki stary złap Old Spice'a do mycia jaj.
Wód, wód, wódka dużą mocą włada.
I co? Udało się.
Ale bimber zaś
Justin Bieber?
Justin. Baby. <laughs> Ja ci się obejrzę. Ogólnie jest godzina dwunasta, sąsiad, chyba trzeba iść y, na obiad.
Chyba tak.
Dobra, ja tu gaszę czwóreczkę.
I...
Mam nadzieję, że su- sąsiad tutaj mi kurde... Y, o, tutaj mamy Ziarkowo V dwa. Y, moja miejscowość, y, żeby nie było, bo jak ktoś się pyta, gdzie mieszkam, to tutaj mieszkam. I ogólnie y, co? Ja idę na obiad, bo Grażynka coś tam upichciła. Czwóreczkę tu zostawiam. Sąsiad, nie wiem, mm, chcesz się pożegnać z widzami? Masz.
Nie.
No to nie, no to ja się żegnam. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Adaś gadał, że właśnie kocha.
Jo, pierdolę was. Dajcie suba.